Montaż domofonu cyfrowego cyfral. Witam, dzisiaj takie zlecenie, montaż domofonu. Tutaj był stary domofon. Ten stary domofon był sprawny, ale zleceniodawca, inwestor po prostu chciał wymienić na ładniejszy model. To jest domofon cyfrowy, znaczy cyfrowa jest centralka i wymieniam go na taki model, na cyfral. Ten też domofon jest cyfrowy, ale pierwsze przed zakupem tego aparatu, no dobrze jest zobaczyć, z jakimi ten, z jakimi centralami ten aparat współpracuje. O, wiem, tu miałem na pudełku. Dedykowana do, do centrali domofonowych, cyfral i tutaj wszystkie są wymienione, znaczy wszystkie, nie wszystkie, ale yy, tutaj akurat jest A K O, centrala cyfrowa. Także patrzeć się, czy dedykowany jest do yy, ten aparat, czy jest dedykowany do danej centrali. Nie dość, że cyfrala, centrala jest cyfrowa, nie analogowa, to jeszcze musi być dedykowany do tej centrali, żeby to poprawnie działało. Są dwa przewody. Więc na samym początku, jak zdemontowałem ten, tą starą słuchawkę, otworzyłem i odłączyłem przewody, które były podłączone do starego kabelka, tak? Po otwarciu starego, starej słuchawki, tu były dwa przewody. Specjalnie obcinam troszeczkę dłużej przewody, żeby one zostały, żebym widział, jak podłączyć do nowego aparatu. I też zworki są ważne, na którym ten adres jest przypisany tej, tej słuchawce. Tu akurat jest mieszkanie jedynka i dlatego tutaj zworka jest jeden. I to samo zrobimy w tym, w tej, w tej nowej, w tym nowym aparacie. I zgodnie z instrukcją <clears throat> ustawiamy teraz zworki tak, żeby sparować ten, ten aparat z centralką. I tu, my, tu mamy tak, cyfral inny, czyli tutaj ma być zwarte, tu ma być rozwarte. Wszystko w tym polu jest szczegółowo opisane, a numer yy, tego aparatu w naszym przypadku jest jeden, więc tylko pierwszą zworkę zostawimy. Jeżeli to by był na przykład trzy, to byśmy dali na jeden i na dwa, bo to, yy, to się sumuje, tak? Zgodnie z instrukcją. Tu jest w instrukcji dobrze to opisane. Jeżeli jest jeden i cztery, to jest pięć. Jeżeli chcemy numer sto pięćdziesiąt trzy, to dodajemy jeden, osiem, szesnaście, sto dwadzieścia osiem jest sto pięćdziesiąt trzy. Także z tym, co jest w instrukcji obsługi, tak tu po prostu wszystko, wszystko robimy w ten sposób. Po przestawieniu zworek, podłączeniu dwóch kabelków jest praktycznie gotowe wszystko do montażu. Także no, prosta sprawa. Trzeba czytać instrukcję. Będzie tu zamontowany gdzieś ten, ta słuchawka i po temacie. Wymierzę dobrze i sprawdzę jego działanie. Kabelek oczywiście trzeba będzie schować. Ściana jest regipsowa, więc nie ma problemu. Taka krótka praca, piętnaście minut i jest po sprawie. Domofon założony, dwuprzewodowy, cyfrowy. Dobra, wszystkiego dobrego, do, do następnego razu. Aha, jeszcze dzisiaj czeka mnie założenie tych czterech lamp.